Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Fikusek. O, to jest odcineczek z Fikusek Best Moments. Oglądamy drugi raz TikToki. Jeżeli wam się taki koncept podoba, no to oczywiście zostawcie lajka, suba i musicie wiedzieć, że poprzedni odcinek ma roszczenia dotyczące praw autorskich, więc prawdopodobnie tutaj też będzie właśnie prawo autorskie. Więc jeżeli chcecie mnie wesprzeć, no to oczywiście zostawcie subka, lajka, komentarz. A także zapraszam na moją nową serię, czyli gierka Monster Hunter World, która wlatuje. Jak na razie są dwa filmy, jak to nagrywam, ale za niedługo będzie trzeci. I wbijcie na mojego TikToka, gdzie chcę dobić tysiąc pięćset obsów, a teraz zapraszam do miłego oglądania. Okej, więc jesteśmy. Jest tutaj pierwszy sobie memik.
Tak się kurwa buduje legendę.
Mama dostała uwagę. Za co? Nauczycielka wskazała mnie linijką, powiedziała, że na końcu tej linijki jest idiota i zapytałem, do którego końca linijki się odnosi.
Tak się kurwa buduje legendę.
No to jest akurat spoko.
My hand out for niggas. All that did was hold me back. Shit.
<laughs> Fortnite player, nie?
Jakes, why you spitting all these facts? Just the truth to me. Otherwise, I'm fucking holding back.
Dotykają trawy.
Huh. Sorry, I can't be your man. Held my hand out for niggas.
Nie no, ale ogólnie ta gra by była spoko, gdyby naprawdę by takich spoceńców nie było, nie?
Do you like Fortnite? Uh. Ben, do you like Fortnite? Hey, Ben, do you like Fortnite?
No.
Do you like Minecraft?
No.
Do you like Geometry Dash?
No.
Do you like uh V R?
Yes.
I ain't even answered the question yet. Do you like V R?
Uh.
Stop.
Uh.
Stop! Stop!
No.
<laughs> No pojechał go nieźle. Może podpisze mnie na priv? Nie gadam z czymś, co nie istnieje, to na pewno nie rozmawiam ze swoją dziewczyną. Akurat z nim rozmawiam. Mówienie do ręki to monolog, a nie rozmowa. No niezły Jezus Chrystus, to pocisnął jakiegoś chłopa. O.
お前はもう死んでいる。
<laughs> Co zrobił? <laughs> Nie wiem, o co chodzi, nie? Ale czemu chłop został narzekany od jakiegoś typu, co wyszedł z kabiny, nie? Nie wnikam, co tu się działo. <laughs> Randomowe wideo. Ale kurde, poleciał sto dwa metry. <laughs> Ale głupie. To jest twój idol. Kurde, zły Messi, <laughs> zajebał telewizor. Kurde. Z Glockiem co stoi. <laughs> Trochę mrozi w sumie, ale...
I to tak wyszło, kochani, no. Zrobiłam jak debil, ale dobra. No i to było tak. I to chroniło tu, jak pampers, nie? Ale nie pomyślałam, bo mogłam ubrać najpierw body, później to i to by nic nie było widać, jakbym nie miała nic.
Shini mówi, co się działo, nie?
Nawet pusi bym nie miała. Nie wiem, czy widać myszkę moją, ale tu widać spodenki. Mogłam czarne ubrać.
Nie wiem. Dziwna ta akcja, bo i nie wiem, czemu to mi na, na TikToku się pojawia. Ale jak ktoś nie wiedział, o co chodzi, to chodzi o jakieś streamy. Nie, nie wiem, co to w sumie za gra. Kurde. Ale God mode odpalił. Coś tam nieco potrafię, nie? Kurde. Jezu, wariat. No tak na serio to tylko filmik. Nie wiem.
Hi, my name is Carmen Winstead. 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 Hi, my name
<laughs> Nie wiem czemu. Ale to jest normalnie mój content, nie? Kocham takie filmiki. Twój, kurde, ulubieniec z piłki nożnej. Przed chwilą był Messi, nie? A teraz Ronaldo zajebał torebkę komuś.
Hi, my name is Hi, my
<laughs> Nie wiem, to jest głupie. Też widzieliśmy. Ale mrozi, co? Nie wiem, kurde. Okej, to była akurat fajna historia, ale nic śmiesznego.
Przepraszam, czego pan słucha? Wykonawca i tytuł.
Angry Birds muzyka.
Dziękuję.
No, fajne piosenki w tych czasach ludzie słuchają.
Przepraszam, przepraszam, czego pan słucha? Wykonawca i tytuł.
Skype'a.
Okej, dziękuję.
No i git.
My life, my rules, my style, my attitude.
Ale unik!
You love me or hate me, I don't care. But don't play with me.
O!
Oh my god.
To było dobre.
Прости, мой старый друг. Я должен разбудить.
Co tu się dzieje? A. Chyba, że tak. Istnieje grzyb, którego zapach może powodować mimowolny orgazm u kobiety. <laughs> Dlatego nigdy nie myję kutasa. Okej. O. Tu macie fajne anime. Siema stary, czego tam słuchasz? Siema, taki tam hardstyle. Mogę posłuchać?
Ja pierdolę. Nie, jak to słucha taki psy. A w sumie kiedyś słuchałem tak, nie? <laughs> To był totalny gówno. O. To jest akurat fajne. Tylko że szkoda piłki. O, jest. Okej, więc to były wszystkie TikToki, które sobie przygotowałem, ale jeszcze przygotowali dla mnie ktoś inny, więc zaraz się widzimy. Ogólnie to jeszcze zapraszam na mój odcinek. Zapraszam również do subskrypcji kanału, takie przypomnienie oraz wbicie na TikToka, żeby właśnie sobie dać obsa dla mnie. Będzie mi bardzo miło. A ta seria to Monster Hunter, piąty odcinek jeszcze prywatny, ale jak to oglądacie, no to już go wpuściłem. Jest git. A teraz dobra. Jestem już sobie na akcji, nie oglądałem tych filmików, dostałem trochę od Patryka, więc dzięki stary.
Co masz dobrego? Co masz dobrego?
O, Jarek Pasza.
Chodź, idziemy do domu.
Bruno nasza, albo świat zgasza.
W C S a idziemy grać. O Jezus Maria.
Kurde.
Moim śladem i między samochodzikami.
<laughs> Widziałem to już.
Trening.
<coughs>
Dawaj, w prawo. Zmyłka była?
Kurde.
O!
Znowu wypadek. No.
Czy wiedziałeś, że średnia obwodu brzucha w Polsce to aż sto centymetrów? Dlatego schudnij, ty kurwo gruba, bo zawyżasz.
<laughs> No okej.
Do gabinetu psychiatry włazi. Do gabinetu.
Nie wiem, dziwne trochę.
Spoko, piłka leci w chuj wysoko, wszystkim tęgo wpierdolimy, euro zwyciężymy.
No dobra.
My mamy złu...
<laughs> Dobra. Tam później.
Powiem wam szczerze, jak nie jesteś idiotą, nie da się dostać mandatu.
Nitro.
Musisz mieć kurwa albo turbo pecha, albo naprawdę chcieć dostać mandat, żeby ten mandat otrzymać. Ja na przykład we Wrocławiu nigdy kurwa w życiu nie widziałem drogówki na tym. Zapłaciłem blikiem, kurwa, nie wiedziałem, że na psach jest blik.
<laughs> Kurde.
Dostałem dwa i pół koła i dziesięć punktów.
No nie, no, najgorzej. Okej. Kurde, o.
Kurwa, bo cię jebnę!
Dobra. A. E, nie chciałem takich filmików, ale dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka, subka, dzwonka, napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich. Zapraszam oczywiście na moje social media. Media? To chciałem powiedzieć. No i na razie. Siema. A, i jeszcze jedno. Jak macie dla mnie jakiś filmik na TikToka, jakiś śmieszny czy coś, to możecie podrzucić, a ja wa-